Dzięki, widzowie, za 25 subów. Jesteście sztosami. Może nagram jakiś specjal na 25 subów. Oby tak dalej. A propos, no to dziś wrócimy do bluesików. I czytałem wasze komentarze. Tak. Ej, co to jest? Błagam. Napiszcie mi w komentarzu rady do bluesów. I lecimy. Dostałem fajne rady od... Czekajcie, widzowie. Od tego chłopa, więc masz ode mnie pozdrowienie. Kauczo. Dzięki za radę. Więc zaczynamy. Jeszcze raz. On pisał, żeby spróbuj następnym razem zebrać na obyna jakąś tanią małpkę, której szybciej ci uzbiera na razie. Dobra. I zamiast gry spróbuj kupić alchemika. Dzięki bardzo, Kauczo, za radę. I posłucham się twojej rady. I szybko dam jakąś tanią małpkę. <coughs> Na przykład, nie wiem, tutaj. Ale ja nie mogę, takie propsy dla was. No i poszłem pod drzewko, widzowie. Dobra. O! Musiałem. No sorry, Kauczo, ale nie mogę zbierać na obyda szybko. Ale bardzo pozdro. Ja nie mogę, widzowie. Dobra. Ulepszyłem sobie zasięg, ale... Och, i napiszcie w komentarzu, jaki film mam jeszcze dziś nagrać i w ogóle co mam nagrywać. Każdy komentarz zasubskrybuję, znaczy zalajkuję. Znaczy dam serduszko, wiecie, już wam mówiłem. I powiedzcie mi, czy... <clears throat> Bo gadać nie umiem. Jakie drzewko mam iść? Ja idę pod te, pod górne 5, 2, czyli górne, no i środkowe. Górne mam maksa, a środkowe na dwójkę. Kolejna próba. Nie wiem, czy pokonamy w tym odcinku, widzowie, Moaba, ale się postaram. Nie obiecuję na pewno, ale póki co nam dobrze idzie. Alchemika mówił. Dlaczego dziś Kauczo daje radę? Bo jako jedyny dał mi radę. Z czego pozdrawiam bardzo mocno. Serio to? No trzeba dawać takim jak ja rady. Dobra, widzowie, mamy to, mamy to. I teraz pójdę pod legendarne, wiecie. Niech on tu nie stawia, mój chłop. Och. To jest alchemik. Dobra. Jeny, jego wieżyczki tak kokszą. Dobra, w razie czego będzie bronił. Błagam, widzowie, napiszcie mi w komentarzu, jak łatwo naekspić na Paragon. Bo ja tego nie wiem. Dosłownie jestem nubem w tę grę. Dobra. Zamiast glutka alchemik. Dobrze, posłucham się ciebie, Kauczo. I jaki on pisał? Spróbuj, kup tańszą małpkę i szybciej uzbieraj, a zamiast gór alchemika z górną ścieżką dla ninja to będzie dawał. Jeny, dzięki! Dzięki, Kauczo, bo ja nie wiem, jak on to robi. W ogóle, widzowie, ja idę pod górne drzewko, no bo te poisony są fajne dla mnie. Ale dzięki, Kauczo, jeny, propsy dla ciebie. Nie wiem, czy uda mi się dzisiaj zrobić, ale widzimy się w 30 rundzie. Od teraz, montażysta o 20 rundzie zrób cięcie. Oczywiście mówię do siebie. Dobra. Cięcie. Ach. No bo jednak te cięcia będę musiał robić. U was to będzie trwało jakieś kilka minut, u mnie to 7 minut nagrywania. I że wyczuliście, patrzcie, on przez chwilę miał tego boosta.
Widzowie, bo jest problem. Bo jeśli teraz będą kamo metalowe, no to muszę użyć tego, co myślę. Dobra. No i dobra, widzowie, mamy to. Dobra. Albo wiem. Bo ja chcę pod górne drzewko z nim iść. Dobra. Bo te wieżyczki dobrze sobie radzą z kamo. Widzowie. Kurczę. O nie, właśnie taką lipę, jaką mieliśmy teraz. Kurczę, bo zaraz będzie moab. A dlaczego widzowie mi to nie wyświetla u niego? Dobra, nie wiem. Uwierzcie mi, widzowie, wiem, co robię. Nie! Dobra, szybko, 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 szybko. Zaraz będzie moab. A ja nie mam takich przydatnych rzeczy na niego.
Dobra. Mob, mob. Dobra. Ważne, widzowie, że to mamy. Widzimy się w 50. rundzie. Od teraz. Dalej. Widzowie, dopiero teraz zauważyłem, że zobaczcie, ja to miałem wyłączone. Dlatego to tak wolno szło. Ja nie mogę. Widzowie. Jaka lama ze mnie. Już widzę te komentarze. Że ej, co ty zrobiłeś i tak dalej. Dobra. Mamy to, widzowie. Cyk, cyk, cyk. Ładne upgrade'y. No! Jakbyście pytali, zawsze idę z helikopterem pod te drzewko, pod górne. Kiedyś szłem pod średnie, ale lepiej jest iść pod górne. A dolnego w ogóle nie polecam. Oj, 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 oj. Ile to się dzieje?
Dobra, widzowie. 60. już runda. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dobra. Mamy to, widzowie. Kurde, dobra, mamy to. Mamy to. 60. runda. Dobra. Widzimy się w 60. Widzimy się w 70. Dobra, widzowie. Już jesteśmy. Ja nie mogę. 70. runda. Ja się boję, co będzie w Impopable. Och, widzowie, widzowie. No. Dobra, dobra. Ja się czuję potężny. My to wygramy, widzowie, na razie. Dobra. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Och, widzowie. Taki domek to. W ogóle. Bloons to jest taka fajna, wyluzowana gra. Ale serio, napiszcie w komentarzu, co mam nagrać. O, i zapomniałem. Zostawcie subika, lajksona i dzwoneczka. Po prostu ktoś mówi, że się nie opłaca? No, chyba nie. No, opłaca się. Filmy codziennie teraz wchodzą. Och. Będzie ciężko, widzowie. Będzie ciężko.
Dobra. Ale no nie, widzowie, będzie w szkole ciężko. Nie powiem jaka klasa, ale będzie ciężko. Ach, dobra. Życzcie mi powodzenia z jednocześnie szkołą i wrzucanymi filmami. O kurde. Dobra, bo będzie ciężko. Serio będzie ciężko! Dobra. Dobra, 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 dobra. Okej. Co jest? Nie, widzowie, widzowie, ja nie mogę tego przegrać. O nie! Ty, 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 to, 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 to.